Sztuczna inteligencja, czyli technologia, która z dnia na dzień coraz bardziej się rozwija i właśnie w tym odcinku pomoże mi ona zostać najbogatszym graczem na anarchii.gg. Cel jest prosty, zrobić jak najwięcej pieniędzy w czasie 24 godzin. Jednak ja, ani żadna inna osoba nie może decydować o losach tego odcinka. Jedyny, kto może to zrobić, to sztuczna inteligencja. Czy uda mi się znaleźć nowe, nieodkryte dotąd sposoby na zarobek lub czy uda mi się zarobić ogromną kwotę pieniędzy? Oglądajcie od początku do samego końca. A, i organizuję konkurs na rangi GVIP. Co każde zostawione 100 łapek w górę rozlosuję wam taką rangę. Jedyne, co trzeba zrobić, to zostawić subskrypcję, lajka oraz napisać komentarz z waszym nickiem. Wyniki ostatniego konkursu są na moim Discordzie. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania tej historii. O, dobra, jestem już tutaj na spawnie na anarchii. Jak tak patrzę, to nic się nie zmieniło od mojego ostatniego odcinka, lecz wiem, co się zmieniło. Dobra, zauważyłem to. Mam 0 dolarów serwerowych oraz mój ekwipunek, no, jest pusty. No i tak, mam teraz 24 godziny na zarobienie jak największej kwoty. No to co, chyba zabieram się do zarabiania.
Witam cię, Raidziku.
Co jest?
Od teraz przez 24 godziny będziesz musiał mnie słuchać. Jeśli przerwiesz moje zasady i wykonasz coś nie po mojej myśli, challenge się skończy.
Ej, co? Ej, dobra, ale kto do mnie w ogóle mówił? Czy to jest ta sztuczna inteligencja? Aha, no w sumie tak, ale troszkę nie wiem, kto do mnie mówi i gdzie, ale no dobra, no jak muszę to wykonywać, no to muszę to wykonywać, no. Skupię się po prostu na zarabianiu pieniędzy. Jak pewnie możecie się domyślać, bez podstawowych itemów, takich jak zbroja, diamentowe toolsy oraz bez serwerowych pieniędzy, mój początek będzie naprawdę utrudniony, więc spróbuję się zapytać AI, czy mogę odebrać kita z rangi GVIP. Sztuczną inteligencjo, mam do ciebie pytanie. Czy mogę odebrać kita z rangi GVIP? Halo? Czy ktoś mnie słyszy?
Tak, wyjątkowo możesz to zrobić.
O, no dobra, no to super, no okej. No dobra, to wpisuję ukośnik kit, wchodzę tutaj na zestaw GVIP-a i odbieram sobie wszystkie itemy. Dobra, taki start na pewno będzie o wiele łatwiejszy. Po odebraniu kita od razu sprzedałem praktycznie wszystkie itemy, zostawiając tylko diamentowe, enchantowane toolsy oraz enchant, bo są to itemy, które będą mi niezbędne do robienia dalszych kroków. Następnie AI wygenerowało mi dokładną listę zadań, którą muszę zrobić, aby zarobić dużą ilość pieniędzy. A pierwszym krokiem było znalezienie prowizorycznej bazy, gdzie będę mógł zarabiać na wszelakie sposoby, dlatego czym prędzej postanowiłem to zrobić i znaleźć odpowiednie miejsce. Okej, dobra, chwilę szukałem i znalazłem taki teren, wydaje mi się, że jest to spoko jak na taką bazę, powiedzmy. Będę tutaj po prostu robił no, różne sposoby na zarabianie. Na moim koncie jest 5508 dolarów serwerowych, a jest to przez to, że sprzedałem, tak jak wcześniej wam mówiłem, wszystkie itemy, zostawiałem sobie tylko te podstawowe. No i dzięki temu będę już mógł tutaj zarobić troszkę więcej pieniędzy, na przykład jakiś handel na rynku albo popróbować jakieś farmy porobić. No ale to jeszcze się zastanowię, co dokładnie będę chciał zrobić. W ogóle tak się teraz zastanawiam, że może to jest kogoś baza, a ja nawet o tym nie wiem, po prostu sobie ją przywłaszczyłem, no ale Jak ktoś tu się zrespi, to będzie miał malutki problem. Po znalezieniu bazy znowu odezwała się do mnie sztuczna inteligencja.
Dobrze, Raidziku, twoim kolejnym wyzwaniem jest stworzenie dobrych sposobów do zarabiania. Możliwości masz nieograniczone. Masz przy tym zarobić jak największą ilość pieniędzy, aby potem zarobić jeszcze większe pieniądze.
Jak sami przed momentem słyszeliście, zabawa się skończyła. Jest to czas na zarobienie pierwszych poważnych pieniędzy. I w tym momencie przedstawię wam, w jaki sposób zarabiałem. Zaczęło się wszystko od znalezienia w jaskiniach spawnera, a był to dokładnie spawner pająków. Ponieważ cena oka pająka oraz nici była naprawdę przyzwoita, zacząłem w taki sposób zarabiać. I jak się okazało, warto farmić na spawnerach w momencie, kiedy zaczynacie swoją rozgrywkę i nie macie pieniędzy. Jednakże oczy pająka oraz nici nie wypadały mi zbyt często, dlatego postanowiłem zakupić perfekt miecz z lootingiem 3 za kwotę 2000 dolarów. I od tego momentu drop zwiększył się, a co za tym idzie, mój zysk również. Podczas zarabiania na spawnerze zacząłem kupować różne rzeczy z rynku taniej i wystawiać je drożej, na przykład serca, złote jabłka, części seta i wiele więcej. Jest to bardzo dobry sposób, jednak zapomniałem o jednej rzeczy i popełniłem bardzo duży błąd, lecz dowiecie się dlaczego już za chwilę. Po jakimś czasie udałem się do swojej bazy i wybudowałem wielką farmę bambusów, która również w przyszłości będzie przynosiła mi zysk. I w oto ten sposób, dzięki zabijaniu pająków, sprzedawaniu różnych rzeczy na rynku, udało mi się zarobić kwotę 10 tysięcy dolarów serwerowych. Jednak za szybko zacząłem się cieszyć z zarobionych pieniędzy, bo to, co za chwilę usłyszę, zmieni mój nastrój o 180 stopni. Dobra, jak słyszeliście, mam 10 tysięcy dolarów serwerowych, co możecie zobaczyć w prawym rogu. Jest to już naprawdę spoko kapitał i dzięki temu będę mógł rozpocząć nowe sposoby na rynku. Tutaj stworzyłem sobie tą farmę bambusów, będę ją sobie regularnie ścinał i z tego też będzie jakiś zarobek. Jeszcze myślałem, żeby coś tutaj nowego zrobić, dlatego czym prędzej idę to stworzyć.
Drogi Raidziku, złamałeś moją zasadę. Miałeś stworzyć nowe sposoby na zarobek, a nie rozpocząć zarobek na rynku. W wyniku tego otrzymujesz karę. Jeśli nie uda ci się jej zrobić, twój challenge się skończy.
Okej, dobra, ale jaka to jest kara i no co muszę zrobić dokładnie?
Musisz udać się do endu i zabić 5 graczy. Nie obchodzi mnie to, w jaki sposób to zrobisz. Masz po prostu zabić 5 graczy. Życzę ci powodzenia. Jeśli nie uda ci się tego zrobić...
Tak, dobra, wiem, co mnie czeka, okej? No okej, no to chyba muszę udać się do endu i wykonać to zadanie, no ale będzie naprawdę ciężko. Mój plan na wykonanie tego zadania jest bardzo prosty. Udaję się do endu, wypijam potkę na niewidzialność, a następnie wychodzę poza czerwoną linię i próbuję zepchnąć graczy do otchłani. Plan jest prosty, wykonanie może być troszkę cięższe, ale zobaczcie, jak mi poszło. Okej, już mnie nie widać. Mam tutaj mieczyk z knokiem oraz jedno zaczarowanie, żeby zwabić jakiś nubków. Czy tutaj ktoś jest? Dobra, nikogo nie ma. Wyrzucam teraz tutaj zaczarowanie i czekam, aż przyjdzie jakiś typek. Żeby ktoś tu... O, dobra, idzie? Idzie, idzie, idzie. O, idzie, idzie, idzie. Szybko, szybko, nie. Dobra, pierwszy kill. Dobra, mamy już pierwszego killa, jeszcze tylko 4.
Ej, nie! Zepnął mnie! Kurde! Ajajajajaj, dobra, pierwszy dead. Ale dobra, mamy już pierwszego killa przynajmniej. Podejście numer 2, wypijam szybko tutaj poteczkę. Dobra, już mnie jakiś typek widzi, ale to nawet dobrze, niech mnie widzi. Ktoś tu też poteczkę wypił. Ten typ chyba chce wyjść, rzucam to. No wychodź, no. O, dobra, wyszedł. Kurde, mamy to, mamy to! Szybko, szybko, spadaj, spadaj, spadaj! Nie, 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 nie. Dobra, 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 spadł. Następne kile udało mi się zrobić z bardzo dużą łatwością.
Jakiś typ?
No, prawie z łatwością, były takie malucieńkie komplikacje. Ej, nie, zepnął mnie! Kurde. Okej, tu mamy typa, no i znowu. Śmieciu, śmieciu, śmieciu. Nie, drugi, kolejny! Lecz koniec końców udało mi się wykonać to zadanie. Tak! Tak jest! Mamy to! Piąty kill, zginąłem, ale udało się, dobra. Udało się wykonać karę od sztucznej inteligencji. Następnie AI kazało mi pójść do strefy AFK. I w sumie dobrze się złożyło, bo nie mógłbym grać w tym czasie, a jednak na strefie AFK będę zbierał klucze oraz minerały, takie jak diaksy oraz żelazo, które potem użyję do dalszego zarobku. I w taki oto sposób zakończył się mój pierwszy dzień rozgrywki, a po jakimś czasie nastał dzień drugi, który będzie odgrywał bardzo ważną rolę w tym materiale. Sztuczna inteligencja nie dała mi żadnego nowego zadania, dlatego postanowiłem zarabiać i tworzyć nowe sposoby na zarobek. Na strefie AFK udało się zdobyć 348 diamentów oraz 6 kluczy do skrzyni AFK. Otwierając klucze, wypadł mi następujący drop. Jednak nie było to najważniejsze. Dzięki diamentom zebranym na strefie będę tworzył miecze i enchantował je na looting lub knockback, ponieważ według moich odczuć te dwa enchanty są najbardziej rozchwytywane na rynku serwerowym. Jednak abym mógł zacząć enchantować miecze, musiałem zdobyć level, dlatego zakupiłem kilof szybkości za kwotę 11 tysięcy dolarów serwerowych i zacząłem expić, kopiąc cobble deep slate, bo właśnie w taki sposób można łatwo zdobyć level. Następnie zacząłem enchantować, sprzedawać miecze, expić i tak w kółko, aż w moim portfelu zawitała kwota 20 tysięcy dolarów serwerowych, za co mogę podjąć kolejne kroki. Okej, jak widzicie, w prawym rogu mam 20 tysięcy dolarów serwerowych, no i udało mi się to zrobić właśnie dzięki taktyce z mieczami. Pomalutku też sobie tutaj robię jakiś ekwipunek, mam ten kilof anarchiczny, więc no, już mam około 40 tysięcy. Nie jest to jeszcze nie wiadomo ile, no ale zawsze to już jest coś, tak? No i też dzięki temu mogę robić inne sposoby na zarobek, co właśnie teraz będę chciał uczynić. Nie jest to jeszcze perfekcyjny wynik, lecz dopiero teraz zacznie się prawdziwe ryzyko, ponieważ albo uda mi się zrobić naprawdę ogromne pieniądze, albo stracę wszystko. Lecz dowiecie się, dlaczego może się to stać właśnie teraz.
No witam cię serdecznie. Doszły nas słuchy, że zarobiłeś już trochę pieniędzy.
No troszkę już tutaj zarobiłem, no nie ukrywam, że troszkę już mam.
Okej, w takim razie twoim następnym zadaniem jest stworzenie jednej gry hazardowej i zagranie na niej z różnymi osobami.
No dobra, no jest to do zrobienia, tylko skąd mam wziąć tych ludzi? No bo jak będę pisał, że robię jakieś kasyno albo grę hazardową, to nikt się do mnie nie tepnie, a nawet jak tepnie, to mnie po prostu zabije, no to nie ma sensu.
Przecież masz swojego Discorda oraz kontakty do różnych twórców.
No w sumie racja. No dobra, no to co? No to <laughs> zabieram się do roboty. Wybudowałem łatwą grę, która składa się z trzech skrzynek.
Ja jestem gospodarzem, a osoba grająca stawia kwotę, na przykład 5000 dolarów. Następnie wybieram jedną z trzech skrzynek i wkładam tam blok, odróżniający się od dwóch pozostałych. Jeśli osoba wybierze dobrą skrzynkę, kwota, którą postawił, zwiększa się dwukrotnie. Natomiast jeśli wybierze źle, gospodarz, czyli w tym wypadku ja, zgarniam obstawioną kwotę. Może nie do końca wszyscy zrozumieli, ale wyjaśnię wam się wszystko, kiedy będę już grał. Siema VDRS. VDRS, czyli jeden z najlepszych graczy na serwerze. Jest on dziewiąty w topce najlepszych graczy, posiada bardzo dużo pieniędzy oraz jest mega sigmą.
Siemano Raidzik, siema, siema.
Dobra, gramy w te skrzyneczki, wiesz, o co chodzi?
Wiem, o co chodzi.
Dobra, to w jednej tutaj masz, tak, jedną z trzech i no, ja nie mam za dużo kasy, bo robię tutaj odcinek, wiesz jak jest, ale o 5 koła możemy zagrać.
Wybrać jedną z trzech. No. Okej. No dobra. No to ja ci rzucę chyba, nie?
Dobra, dawaj, czek. Mhm.
Okej. Trzymaj.
Dobra, super. No i wybierasz jedną z trzech.
Wybiorę sobie numer 3. Szczęśliwo.
No i udało się.
Okej.
Kurde, masz czek.
Trafiłem.
Proszę bardzo, 5 koła. Gramy jeszcze raz.
Dobra. Możemy zagrać.
Tutaj może tu albo tu. Dobra.
Okej.
Którymś dałem.
Numer 3.
No niestety.
Aj. Nie trafiłem. Był numer 1.
No dobra, 1-1. Rewanżyk ostatnia.
Możemy.
Tak, dawaj czek.
Na chwilkę.
Dobra. Okej.
Okej.
Podmieniłem gdzieś.
Wybieram numerek 2. I nie trafiłem.
No i nie udało się. Było tutaj. Cały czas tu.
O, numer 1, okej. Dobra, no to dzięki.
No dobra. Dzięki za grę. Yellow. I w taki oto sposób wygląda ta gra. Następne pojedynki, chociaż nie wiem, czy mogę tak to nazwać, ale poszły po mojej myśli. Większość wygrałem i mój stan konta rosnął. Zdarzyły się gry, w których przegrałem, jednak koniec końców udało mi się zrobić naprawdę spoko sumę pieniędzy, a dokładniej 50 tysięcy. Po grze hazardowej otrzymałem kolejne zadanie od sztucznej inteligencji, a dokładniej wybudowanie trapa, a następnie zabicie w nim kilku graczy. Do tego zadania zakupiłem trochę lepszy ekwipunek i łącznie jego wartość wynosi 70 tysięcy dolarów. Jak gdyby nigdy nic, chciałem pójść do swojej bazy, jednak to, co dalej się wydarzyło, było dla mnie tragiczne. Dobra, muszę jeszcze iść tutaj do mnie na homa, to był chyba piątka do mojej bazy, potem mieczy, żeby je sprzedać, bo tam jeszcze miałem sporo mieczy, to sobie je sprzedam i będę miał jeszcze więcej dolarków. O kurde. Nie, dobra, ty co to jest? Ja PD. Dobra, nie muszę skakać. Nie, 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 proszę. I od tego momentu zależał cały odcinek. Dobra, zrobiłem. On też zrobił. Szybko uciekam. Nie no, ale co ja mam zrobić? Dobra, na spokojnie, na spokojnie, Raidzik, też radę. Ale jakiego on ma seta w ogóle? A na 2. To, o kurde, spokojnie, na spokojnie. To jest cały A na 2, cały A na 2 i czy on ma na ten? Nede miecz? Ma nede miecz. Dobra, tam jest mój trap, okej. Czy pamiętacie, jak mówiłem wam, że moim zadaniem było wybudowanie trapa? Dokładnie, naszła mała zmiana planów. I ten trap przysłuży mi się do zabicia tego gracza. Jednak czy to mi się uda? Czy zginę i cały odcinek pójdzie na marne? Zobaczcie sami. Nie bije mnie.
Nie, nie, zostaw, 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 zostaw. Zostaw, zostaw, zostaw. Zacząłem bić tego gracza i spróbowałem go po prostu zabić. Dobra, może go zabiję po prostu. Spróbuję go ubić. Dobra, piję jakąś potkę. Spokojnie. Włączę sobie. Nie, nie włączyłem. To chyba jest na równo na razie. Chociaż dostaję mocne hity teraz. Dobry miecz ma, kurde. Dobra, muszę uciekać. Nie, nie zabiję go. Miałem bardzo małe szanse na zabicie go, dlatego moją ostatnią deską ratunku było doprowadzenie go do mojego trapa. Dobra, 300 metrów do mojego trapa. Może uda mi się go tam zwabić i podkopię go i wtedy go zabiję. To byłoby naprawdę mocne, ale czy to mi się uda? Sam nie wiem. Nie, czemu ja się tak blokuję? Co ja robię? Co ja robię? On jest za mną? Dobra, musi być centralnie za mną. Tutaj to było chyba. Tak? Dół, poleciał za mną, poleciał za mną. Knokuję. Dobrze, dobrze, dobrze. Szybko. Dobra, zabijam go. To jest zabity! O kurde, dobra. Anarchiczny hełm. Szybko, szybko, szybko. Dobra, co jest? Jakie on miał itemy? O kurde, kilof, dobra. No i pięknie. A na spodnie 2 plus 2 odporności na obrażenia. O kurde, to jest mega drogie. Naprawdę teraz tak zarobiłem na tym. Ja cię kręcę. No i dobra. Ile teraz takie a na spodnie i bania kosztują? Muszę to sprawdzić. Nie, no naprawdę. Mega, mega dobrze to wyszło. Nawet się nie spodziewałem, że zabiję takiego typa. Jak sami widzieliście, po naprawdę ciężkiej walce z graczem udało mi się go zabić i zyskać naprawdę bardzo dobre oraz drogie itemy, dzięki którym uważam, że jestem już bogaty, a to wszystko w niespełna 24 godziny przy kontroli sztucznej inteligencji. Udało mi się łącznie zarobić 145 tysięcy dolarów serwerowych, co uważam za bardzo dobry wynik. Jak widać, nawet przy takim utrudnieniu można zostać bogatym na serwerze anarchia.gg.